Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Oczywiście jesteśmy w Zespole Szkół Technicznych imieniem Unitów Podlaskich w Międzyrzecu Podlaskim. Mamy szczególny dzień, dzisiaj 25 kwietnia 2024 roku, Dzień Otwarty Szkoły. Otwieramy swoją szkołę przede wszystkim dla ósmoklasistów, żeby zobaczyli, co mamy najlepszego, co możemy im zaoferować i jak pokierować ich ścieżką kariery. W szkole same nowości. Oczywiście zakończyliśmy ostatnio projekt Zawodowcy Powiatu Bialskiego, w którym doposażyliśmy pracownię, między innymi też pracownię fryzjerską, ale nie tylko, pracownię mechatroniczną, budowlaną na warsztatach. Wystrój warsztatów też myślę, że bardzo ciekawy, z nową fototapetą i wiele, wiele innych rzeczy. Kierunki przede wszystkim, które mamy do zaoferowania, to tak jak tutaj ta pracownia, technik usług fryzjerskich, technik ochrony środowiska, technik mechatronik, technik budownictwa. No i to oczywiście główne, jeżeli chodzi o technikum, dodatkowo jest jeszcze technik mechanik, ale mamy też branżową szkołę pierwszego stopnia, w której kształcimy przede wszystkim monterów robót wykończeniowych w budownictwie. Chcielibyśmy prowadzić nabór na elektryka w tym roku, no i oczywiście kierowca mechanik, w którym to oferujemy bezpłatnie zdobycie prawa jazdy kategorii B. Oczywiście zawsze staramy się dopasować do zmieniającego się rynku pracy. Przede wszystkim współpracujemy z dużymi firmami tutaj terenu miasta, z Wipaszem, Meprozetem, oczywiście z Sedarem jeszcze i zawsze też pozyskujemy informacje z Urzędu Pracy, jakie ewentualne szkolenia zrobić dla uczniów i pod tym względem między innymi robimy projekty unijne.